Poprzedni film zarysował problem, z jakim możesz się zetknąć, kiedy zainstalujesz zbyt dużo ochrony antywirusowej w systemie Windows. Nadrób koniecznie, jeśli nie oglądałeś. Dziś pokażę Ci proces, którego nie znajdziesz w większości poradników. Odinstalowanie antywirusa wraz z jego ukrytymi pozostałościami, takimi jak wpisy w rejestrze, zadania w harmonogramie czy usługi i sterowniki. Pozostają one często pomimo standardowej deinstalacji. Zobaczysz krok po kroku, jak zrobić to bezpiecznie i do końca. Zapraszam na obiecany film tych, co zasubskrybowali. Nie zrobiłeś tego jeszcze? Więc dołącz do reszty. Kliknij łapkę, zasubskrybuj i siadaj w ławce, o tam obok kolegi. Zaczynamy. Oto narzędzie, które uporządkuje system i wyeliminuje konflikty po wielu antywirusach. Antivirus Removal Tool. Plan jest taki. Pobieramy z zaufanego źródła, sprawdzamy, co działa, a co zostało, odinstalowujemy standardowo. Następnie celem posprzątania systemu uruchamiamy oficjalne narzędzia producentów. Na koniec zaś weryfikujemy, czy ochronę przejął Windows Defender lub wybrany przez nas antywirus. Gdzie znajdziesz ten program? Nie wpisuj tego na ślepo w wyszukiwarkę. Wbrew pozorom, znalezienie zaufanego źródła plików, nawet tych powszechnie dostępnych, nie jest proste. Wchodzimy na major geeks kropka com. To strona, która od lat dba o czyste pliki i jasne oznaczenia. A z jakiej strony ty pobierasz pliki? Napisz w komentarzu. Będąc na stronie major geeks kropka com wpisujesz hasło Antivirus Removal Tool. Następnie omijasz reklamy. O jest. To tutaj należy kliknąć. Pojawia się właściwa strona programu. Zakładam, że potrafisz pobrać plik. Wybierasz Download Now, co oznacza, że plik powinien się od razu zacząć pobierać. Pamiętaj, na każdym etapie możesz komentować. Dzięki temu będę wiedział, w którym kierunku iść z kolejnymi materiałami. Domyślnie plik zapisze się w folderze pobrane. Dla porządku przenoszę plik na pulpit, żeby było go widać w dalszych krokach, a on sam nie zaśmiecał folderu. Chcesz to zrobić inaczej? Proszę bardzo. Chodzi o to, by móc go wypakować w wybranym miejscu, ponieważ jest to program w wersji portable, czyli przenośnej. Programy te wyróżniają się niezaśmiecaniem systemu i działają skąd chcesz, pendrive, dysk sieciowy i tak dalej. Plik jest w wybranym miejscu, gotowy do wypakowania w języku Microsoft, czyli wyodrębnienia. Aktualne czynności aż do momentu, kiedy to podkreślę, są całkowicie bezpieczne i nie wprowadzają zmian do systemu. Skanuj więc śmiało, żeby zaspokoić ciekawość, ale słuchaj uważnie, kiedy będę ostrzegał. Czas na pierwsze uruchomienie.
Jest niewielka szansa, że jakaś nadgorliwa ochrona w tym momencie wygeneruje fałszywy komunikat na temat zagrożenia. W końcu są tam, jakkolwiek to zabrzmi, programy do usuwania programów antywirusowych. Jeśli to dla Ciebie jeszcze za trudne, zatrzymaj się. Napisz w komentarzu, jaki program generuje ten komunikat. Troszkę rozpędziłem się z czynnościami. Jeżeli program poprawnie się uruchomił, to masz przed sobą taki oto widok. W tym miejscu pokazuje on zainstalowane i aktywne programy antywirusowe. Jest tu tylko Windows Defender. Jednak przy zegarze, spójrz, jest ikonka będącego w trybie uśpienia preinstalowanego wraz z systemem McAfee LiveSave. Dlatego Antivirus Removal Tool ma aż cztery kluczowe sekcje, które mają nam pomóc w sprzątaniu. Drugą sekcją jest skanowanie. Jego wyniki potrafią zaskoczyć samego właściciela komputera. Ja dla przykładu wziąłem laptopa, który świeżo trafił do mnie z zupełnie inną usterką. Załapał się jednak na konserwację systemu w moim stylu. Jak widać, jedyną aktywną ochroną jest Windows Defender. Wybieram Search i czekam. Namawiam gorąco, zrób to u siebie i skomentuj potem koniecznie, czy coś znalazłeś. Jak nie, to rewelacja. I oto wynik. To nie są rzeczy aktywne, to leżące pliki, pozostałości, które świadczą o tym, jak działają dołączane do antywirusów deinstalatory. Co ciekawe, z moich obserwacji najwięksi zostawiają zwykle najwięcej. Jak ja interpretuję ten wynik? Dosłownie. Avast, McAfee, Norton, te produkty tu były. Nie ma znaczenia w jakich wersjach. Deinstalatory są uniwersalne, więc informacja skupia się wokół marki. Po rozwinięciu można zobaczyć, co dokładnie pozostało. Jak dla mnie te programy zostały poprawnie odinstalowane. W przypadku Nortona nie jestem pewien, czy w ogóle działał jako aktywna usługa. Jeśli zaspokoiłeś swoją ciekawość i napisałeś już w komentarzu, co znalazłeś, to jest to miejsce, w którym dalsze twoje czynności będą ingerowały w system. Nie chcesz? To w tym miejscu kończysz przygodę i powrócisz, kiedy będziesz gotów. Chcesz? To po zrobieniu kopii zapasowej i punktu przywracania systemu możemy kontynuować. Ponieważ potrzebowałem dwóch komputerów, żeby zaprezentować omawiane warianty, to wracam do tego z uśpionym McAfee LiveSave. Z pewnością zwróciłeś uwagę, iż przeskanowałem już sobie system i po ilości plików oraz ich lokalizacji widać, że program jest w pełni zainstalowany. Co z tym zrobić? Odinstalować, bo o tym jest ten film. Przechodzę więc do trzeciej sekcji programu, która po prostu jest skrótem do funkcji wbudowanej w Windows, tej od odinstalowywania programów.
Celowo nie używam nazwy i lokalizacji tej funkcji, bo lepiej się nie przyzwyczajać. Tutaj masz za to skrót. Odnajduję więc antywirusa na liście i stosuję standardową procedurę usuwania programu, wierząc głęboko, że zostanie odinstalowane wszystko, co do jednego pliku. Ponieważ to potrwa, w międzyczasie sprawdziłem mocarne parametry tego laptopa. osiem gigabajtów pamięci RAM i Ryzen pięć trzy i pół tysiąca U. Jak coś chodzi dobrze na takich i starszych komputerach, to znaczy, że jest dobrze napisane. Przynajmniej ja tak uważam. Ten laptop jeszcze się pojawi w kilku odcinkach związanych z optymalizacjami tego i owego. No to zobaczmy. Coś wykrył. WebAdvisor. Faktycznie, to jest niezależny program, więc trzeba go odinstalować indywidualnie. No to odinstalujmy. Jeszcze raz. Zobaczmy, czy coś zostanie. Jeszcze coś jest. Folder w Program Files oraz element w harmonogramie zadań. Całkiem nieźle. Możliwe, że to zasługa tej opcji, którą wybrałem przy odinstalowywaniu. Czas więc na użycie czwartej sekcji programu. Uruchomienie dedykowanego deinstalatora, który można znaleźć, czasem trochę błądząc, na stronie każdego liczącego się producenta oprogramowania antywirusowego. Sposób ich działania jest bardzo podobny, z pewnością sobie poradzisz. Omówię więc te przypadki, które tu zaistniały. Wybieram z listy McAfee, przechodzimy zabezpieczenie i resztę wykonuje już deinstalator. Wykonuje on swoją pracę precyzyjnie, skupiając się tylko i wyłącznie na plikach, wpisach w rejestrze oraz usługach, na których powinien. Niczego nie mogę wykluczyć, bo od tego są kopie zapasowe. Jednak w mojej pracy taki deinstalator nigdy nie uszkodził systemu. Proces trwał kilka minut, aż musiałem sprawdzić, co tam w tle się dzieje. Jak widać, usunął zbędny folder, ale nie poradził sobie z harmonogramem i chyba wiem dlaczego. Dobrze się złożyło, bo mogę pokazać, jak sobie radzić z takimi plikami czy folderami. Wiem, mógłbym spróbować poprzez harmonogram zadań. Chcę jednak pokazać metodę uniwersalną. Trzymając Shift, wybierasz Uruchom ponownie. Po restarcie uzyskujesz dostęp do zaawansowanych opcji uruchamiania. Wybieram Rozwiąż problemy, opcje zaawansowane i następnie ustawienia uruchamiania. Zgadza się, do Windows siedem wystarczyło wciskać przy uruchomieniu F osiem, aby następnie wybierając cztery wejść do trybu awaryjnego systemu. Jak widać, uzyskałem dostęp tam, gdzie chwilę wcześniej go nie miałem. Nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował usunąć tego wpisu przy pomocy dedykowanego narzędzia. Bezskutecznie, więc usunąłem je ręcznie. Na drugim komputerze przebiegało to podobnie, z tą różnicą, że pominąłem sekcję trzecią, bo nie było już co odinstalować. Tutaj należało usuwać za pomocą dedykowanego deinstalatora. Tam, gdzie zostawały katalogi, prawy klik, Open Folder, przejście do folderu nadrzędnego i usunięcie tego z listy. I tak do końca.
Jeśli dotrwałeś do tego miejsca, choć wiedziałeś już wszystko, to gratuluję Tobie wiedzy. Jeśli zaś dotrwałeś, bo nie wiedziałeś, to gratuluję Tobie wiedzy. Do następnego.